Słuchajcie, ogólnie przed chwilą spotkałem się z Malczyńskim, bo się z nim ustawiłem w Poznaniu. Na parkingu i co? Wylecieliśmy w ogóle w ekipach na siebie. Ktoś tam kopa dostał, jakiegoś strzała, widać mam tutaj lekką pipkę pod okiem, no ale zdarza się. Bo to był szok w ogóle, wszyscy naraz zaczęli się tam, wiecie, o co chodzi. Ale, no co, Malczyński leszcz, no. Kurde, tyle wam powiem, leszcz jest. W sumie o tyle dobrze miał, że zaczęli nas rozdzielać, no bo tak to nie wiem, co by się tam stało w ogóle, byśmy chyba się wszyscy pozabijali. A co do tego, co tu mam, to kurde, no dostałem jedną lutę porządną, przyznam szczerze, ale jak ciebie jeszcze raz spotkam, Dawidku, no to już gwarantuję ci, że nie będzie tak ciekawie. I miałeś farta, że rozdzielili nas.
Dobra, siemanko, bo widzę teraz, co ten nagrał. On tam mówi, że ja miałem szczęście, że ekipy nas rozdzielały, że coś tam, ktoś no, coś ten. Słuchajcie, no, dostał strzała, dostał kopa w głowę. Nagle się wysypali jego ziomeczkowie. 4 chyba na 4, tam w ogóle jest i Samu, i Mergan jeszcze. Ale to nieważne, bo tam ekipy się nie biły, po prostu ja wleciałem w olejnika, tam chyba jego ziomek chciał mu pomóc. Poza tym mam to wszystko nagrane, tylko nie wiem, czy mam to wstawiać. No co, dostał typ jednego strzała, dostał kopa, wargę mam całą, krew mu leciała, oko ma podbite. Ja jestem nietknięty, także no nie wiem, kto to jest leszczem. Pozdrawiam wszystkich. Aha, i słuchaj, jeszcze jedno. Masz tą walkę, oficjalnie teraz mogę wam powiedzieć, że będzie ta walka za tą akcję tutaj, za to, co tam wykrzykiwałeś i co mówiłeś, jak odjeżdżaliście autem. No to masz tą waleczkę po prostu przy całej Polsce. Wiem, że dużo osób bardzo chciało tej walki, wiele też było przeciwko, ale słuchajcie, to jest fame MMA, to nie chodzi o to, żeby był jakikolwiek poziom sportowy, jeżeli gościu jawnie mnie obraża, wyzywa, wyskakują kurwa z czterech w auta na mnie, no to wiecie, i ja mam możliwość teraz, no i jeżeli ja mam teraz legalną możliwość dojechania cię za to, co wykrzykiwałeś, za to, jak mnie prowokujesz od 2 miesięcy, a poza tym ja już widziałem po twoich oczach, że ty już doszło do ciebie po prostu, co ty odwaliłeś i że to nie jest tylko internet i nie są strzały przez Facebooka. Także spoko, spoko, masz tą walkę, tylko teraz nie będzie twoich kolegów, nie wyskoczycie w czterech i to nie będzie trwało 30 sekund.